Dzień dobry, Marcin Tomys, Corteva AgroScience, dział nasienny Pionier. Szanowni Państwo, znajduję się w gospodarstwie rolnym Krzysztofa Jakimowskiego w Bełczu Małym, w okolicy Wąsosza w województwie dolnośląskim. Za mną odbywa się siew labiryntu. Cały labirynt będzie miał około 3 hektarów. Standardowo obok labiryntu siejemy 10 odmian od FAO 230 do 300.
Witam, jestem agronomem na tą część kraju południowo-zachodnią. Moje imię Karol Kozłowski. Dzisiaj rozpoczęliśmy siew, a właściwie już zakończyliśmy siew labiryntu kukurydzianego w Bełczu Małym. Temperatura gleby dzisiaj mierzona o godzinie 9 wynosiła 7 stopni Celsjusza, głębokość siewu 5 do 6 cm, obsada 85 tysięcy roślin na hektarze. Także zapraszamy Państwa na labirynt kukurydziany. Jak tylko będziemy już te dni pola organizować, to się oczywiście odezwiemy.